Dlaczego nikt o tym dalej nie mówi? Na każde 100 gramów węglowodanów, które zjesz, zbierasz aż 400 gramów wody. Kiedy jesz więcej węglowodanów, magazynujesz więcej glikogenu. A kiedy magazynujesz więcej glikogenu, zatrzymujesz więcej wody. Kiedy zatrzymujesz więcej wody, waga rośnie. Więc naturalnie, jeśli jesz mniej węglowodanów, tracisz na wadze. Dlatego po pizzy, po makaronie, po weekendzie waga może z dnia na dzień po prostu podskoczyć, ale to nie oznacza, że przytyłeś. Waga nie pokazuje tylko tłuszczu, ale pokazuje jeszcze wodę, jedzenie, które się trawi, magazynowane węglowodany, czyli glikogen, mięśnie, kości i tkanki. Więc jeśli widzisz, że rano waga podskoczyła plus 1 albo nawet i 2 kilo, to nie panikuj. I nie karaj się głodówką lub dodatkowym cardio, bo tak właśnie wpada się w dietetyczny jojo. Reagujesz emocjonalnie zamiast rozumieć, co się tak naprawdę dzieje. Dlatego najlepszym wyznacznikiem progresu nie są codzienne wahania wagi, ale to, jak leżą ubrania, to, jak się czujesz, to, jakie masz obwody w centymetrach i średnia z całego tygodnia. I właśnie taka wiedza chroni Cię przed poddaniem się. A jeśli potrzebujesz więcej takich wskazówek, to wrzuć follow.